Dzień dobry, cześć. Nazywam się Aleksandra Chlebek i jestem konsultantką C R M. W tym odcinku Out of the Box zaprezentuję funkcję czas obsługi sprawy w aplikacji Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć Customer Service. Co będziemy rozumieć pod pojęciem czas obsługi sprawy? Będzie to czas, w którym użytkownicy aplikacji aktywnie pracowali nad sprawą, czyli podejmowali działania, aktywności, takie jak nie wiem, telefony, spotkania, rozmowy z klientem, wszelkiego, wszelkiego rodzaju, y, działania, które mają na celu doprowadzić do, y, zakończenia sprawy. Y, dotychczas na sprawie były dostępna tylko informacja o rozpoczęciu i, i zakończeniu sprawy. To był dla nas ten czas rozwiązania sprawy. Natomiast ta nowa funkcja zlicza, zlicza cały czas pracy, dzięki czemu możemy poznać ten faktyczny, rzeczywisty czas, jaki użytkownicy poświęcili na, mm, rozwiązanie tej sprawy. Sama funkcja jest aktualnie jeszcze w wersji, y, zapoznawczej, ale teraz przejdźmy do systemu i, i przyjrzyjmy się jej bliżej. Jesteśmy, mm, w centrum obsługi klienta na formularzu sprawy. Proszę zauważyć, tu w prawym dolnym rogu widoczna jest, y, widoczny jest nowy element takiego zegara, a po rozwinięciu otrzymujemy szczegóły dotyczące, mm, czasu obsługi. Mamy tutaj, y, łączny czas, y, czyli jest to całkowity czas, jaki został tutaj, y, poświęcony, mm, na, na pracę nad tą sprawą przez użytkowników, a na ten łączny czas będzie się składać, y, czas śledzony automatycznie i czas śledzony ręcznie. Czas śledzony automatycznie jest wyliczany przez system w momencie, gdy formularz sprawy jest otwarty w naszym oknie te, i, i, no i ta karta, mm, jest cały czas aktywna, tak jak teraz jest wyświetlana. Mm, Natomiast ręcznie raportowany czas, no to tutaj już użytkownicy mają możliwość, y, zalogowania własnego czasu, jeśli na przykład podejmowali jakieś działania poza systemem, y, i, i nie zostały one tutaj odnotowane, więc w ten sposób mogą sobie, y, dołączyć ten czas spędzony, mm, nad rozwiązaniem sprawy.
I mamy też czas wynikający z aktywności. No jest to czas trwania poszczególnych działań, które są powiązane z daną sprawą. Wiadomo, że nad sprawą może pracować też kilku użytkowników. Ta informacja też nam się tutaj pojawia. Widzimy, jacy użytkownicy tutaj logowali czas, ale mamy też przełącznik, aby podejrzeć sobie nasze statystyki, ile my faktycznie czasu poświęciliśmy na, na rozwiązanie, na pracę nad tą sprawą. Możemy także sobie podglądnąć historię, czyli jak ten czas automatyczny się przedstawiał, tak? Ile dany użytkownik poświęcił tego czasu automatycznego, tego czasu ręcznego, czy aktywności. Aby funkcję uruchomić, należy przejść do Centrum Administracyjnego Customer Service i w sekcji ustawień sprawy uruchomić czas obsługi sprawy. Tutaj też y, można ustawić sobie interwały, w jakich będą, będzie następowała mm, aktualizacja, automatyczna aktualizacja tego łącznego czasu mm, pracy nad daną sprawą. I ważną rzeczą jest także to, y, żeby tę kontrolkę dodać na, na formularz sprawy. Wtedy, jeśli sobie na taką sprawę wejdziemy ten, i ta kontrolka będzie widoczna, będzie też zliczany czas pracy. Funkcja ta jest na pewno bardzo przydatna pod kątem raportowania i poznania, jaki jest ten rzeczywisty czas, jaki został poświęcony na rozwiązanie tej sprawy. Może to wspomóc tutaj w wyliczaniu efektyw- wskaźników efektywności pracy, czy także usprawnić sam proces planowania zasobów. Ja dziękuję bardzo za uwagę i serdecznie zapraszam na kolejne odcinki z cyklu Out of the Box. Polecam także zajrzeć na naszego bloga, gdzie znajdą Państwo jeszcze więcej materiałów o ciekawych funkcjach C R M. Wszystkiego dobrego. Cześć!